Witam wszystkich bardzo gorąco w dziewiątym odcinku w grze Realpolitiks 2. Z tej strony GM4 i zaczynamy. Zagrałem sobie dzisiaj wersję zmodowaną. Ściągnąłem wszystkie mody do tej gry, jakie są, czyli całe cztery. Z tym, że tak, te mody do tej gry nie modyfikują jako tako rozgrywki wszędzie, tylko wewnątrz tego jednego scenariusza, bo tak naprawdę tutaj każdy mod dodaje swój własny scenariusz i tylko zmiany są widoczne właśnie w tym jego własnym scenariuszu. Kiedy sobie wejdziemy tutaj w Zagraj w mody, rozpocznij grę, mamy, widzicie tutaj cztery te mody, które udało mi się ściągnąć. Pierwszy, łatwiejsze wojny, który mówi dość dużo, do czego on służy, po prostu mamy łatwiej można walczyć, na przykład nie potrzeba wtedy mieć tego casus belli, tego powodu do wojny. Drugi dodaje Unię Europejską i kraje związane z Rosją, czyli taki chyba najbardziej rzeczywisty. Potem trzeci jest taki, że mamy troszeczkę łatwiej pod względem zanieczyszczenia środowiska, bo po prostu są mniejsze kary, jeżeli mamy zanieczyszczenie środowiska w danych regionach. I ostatni taki chyba też dosyć ciekawy, w obliczu pandemii COVID-19 Niemcy wyszły z Unii Europejskiej, gdyż miały dość blokowania decyzyjności w Unii Europejskiej przez Polskę i Węgry. Zaraz po Niemcach z Unii Europejskiej wyszły pozostałe państwa. Polska po upadku rządu tworzyła Unię z Czechami, Słowacją i Litwą, a na zachodzie Niemcy spróbowały tworzyć Unię Europejską na nowo. A sobie dzisiaj zagramy oczywiście tym takim scenariuszem bardzo normalnym, czyli będziemy grali po prostu Unią Europejską, bo tego po prostu z jakiegoś powodu w tej wersji podstawowej nie ma. To tak zróbmy, rozpoczynamy grę. Tam była taka notka, żeby zagrać Unią Europejską, musimy zagrać Niemcami, więc zróbmy tak. Wybieramy sobie oczywiście Niemców. I teraz jeśli chodzi tutaj o to, wybieramy sobie tego pana komputerka, bo on ma bardzo fajną rzecz, mianowicie minus 10 do kosztów utrzymania wszystkich projektów. To jest mega, mega dobra rzecz, że mówię czemu. Tutaj bardzo właśnie narzekałem na to, że tutaj wszystkie te projekty są mega, mega drogie. O, widzicie, że jestem. O, udało się. No to bardzo narzekałem, że każdy projekt, który wprowadzimy, jest w jakiś sposób kosztowny dla nas, w sensie tam w skali czasu. Na przykład kiedy wprowadzamy wolny rynek, giełdę, to wszystko nas kosztowało. Tutaj jest to wreszcie naprawione. Zobaczcie, utrzymanie minus 1000. To jest bardzo fajna rzecz. Wreszcie mamy coś, co jest, tylko z tym, że to po prostu chyba zostało naprawione, bo pamiętam w tych wcześniejszych wersjach gry było to zbugowane, że każda rzecz, którą tu chcieliśmy wprowadzić, była dla nas kosztem. Tak naprawdę nawet takie totalne bzdurne rzeczy, znaczy bzdurne, no, rzeczy bzdurne pod względem przy nas wprowadzały jakiś dodatkowy koszt. Na przykład wprowadzamy sobie, co tu można wprowadzić takie, co jest totalnie, że tak powiem, z dupy. Ideologia. W zasadzie tutaj cała ta gałąź ideologii jest po prostu z dupy. Tutaj koszt utrzymania tego powinien być totalnie zerowy. Wszystkiego, że tak powiem. Bo czy państwo będzie religijne, czy nie, czy będzie wolność wyznania, to tak naprawdę to państwo nic nie kosztuje. To po prostu jest tylko i wyłącznie że tak to powiem, no, ustawa jedna, która na przykład coś tam albo zabrania, albo tego zabrania, albo tego nie zabrania i tyle. Tak samo tutaj o równouprawnienie LGBT, no to jeżeli to mamy teraz wprowadzone, no to jest utrzymanie, no minus 4, to też bez sensu, powinno być po prostu zerowe, bo to czy jest, czy tego nie ma, to tak naprawdę to jest tylko przepis prawa i nic więcej. To nie, że tak powiem, implikuje żadnych tam zmian w prawie, przecież państwo nie musi tym ludziom płacić za to, że są tacy albo inni, nie? To jest totalnie bez sensu, nie? Tutaj widzę, że spora część tych właśnie kosztów utrzymania jest jakaś ujemna nawet. Są dosyć drogie, widzę tutaj co niektóre te. Chyba są właśnie jakoś tak wyskalowane wprowadzenie nowych doktryn w zależności od naszego przychodu. Dobra, pierwsze co robimy, a gramy, zapomniałem, gramy dzisiaj Unią Europejską. Chcemy sobie wygrać może technologicznie. No i technologicznie jak najbardziej, myślę, tam jakieś kulturowe nie ma co, chociaż kulturowo to myślę, że Europa by wygrała z miejsca, bo kulturę ma chyba najbogatszą na świecie. Teraz tak, pierwsze co robimy, to spłacamy dług. Jaki mam dług? 20 tysięcy. Teoretycznie przy przychodzie tam 10 tysięcy na turę chyba, to nie jest dużo jakoś. Tak, chcemy być gospodarczą, technologiczną potęgą. To nie jest dużo, więc sobie chwilę odczekamy i zaraz to spłacimy. Tak widzę, mamy galopującą inflację. To jest pierwsze co, jak żeśmy tylko grę rozpoczęli, więc co robimy? No myślę, że podatki na pewno nie, na pewno nie. Myślę, że zrobimy sobie to po prostu, żeby robimy coś odwrotnego, co robią teraz, że tak powiem, banki światowe. Gdy mamy gospodarkę, to właśnie banki centralne zamiast właśnie tam ograniczać, podać pieniądze, to właśnie jeszcze drukują jeszcze więcej, jeszcze więcej, co powoduje właśnie inflację, że jeszcze bardziej się ona napędza. Sobie widzicie, sobie już skonsolidowałem armię w jedną, sobie można szybko jeszcze bardzo połączyć. Mogę mieć po prostu jedną dużą armię zamiast tam pięciu małych. O, już widzę, jest jedna armia duża, ok. Jak z pieniędzmi? Ok, możemy sobie płacić właśnie cały dług, więc sobie tak zróbmy. Spłać dług calutki. To jest pierwsza rzecz, jaką zrobiliśmy za naszych rządów i oczywiście konsolidacja armii. Teraz zauważyłem, że myślałem, że gram Unią Europejską, ale nie mogę sterować tymi jednostkami. Znaczy wiecie, zdaję sobie z tego sprawę, że tak naprawdę Unia Europejska nie ma swojej armii, tylko poszczególne państwa, które są członkami Unii, mają swoją armię, więc najwidoczniej gramy chyba Niemcami, niestety. No szkoda, myślałem, że będzie taka integracja bardziej też militarna, no trudno. Przynajmniej w sensie w tej grze. Teraz sobie będziemy chcieli prowadzić jakieś tutaj, myślę, rozszerzenia i zarówno, myślę, gospodarcze, bo to nas interesuje najbardziej, a druga rzecz to jest właśnie tutaj technologia, fizyka, takie rzeczy. Nie wiem, jaki jest cel do wygrania tej gry. Można sobie w sumie to rozszerzyć i zobaczyć dokładnie.
Chyba muszę stąd wyjść, bo tak to nie zobaczymy. O właśnie. Wdrożony projekt Supremacja Usług. Ok, to możemy zrobić. Projekt Merytokracja. Merytokracja, ok. Znowu jakiś problem mam. Procent jak zbudować. No dobra, nie buduję, ale co my do tego? Czyli tak, możemy puścić łapówkę, możemy... Ale czemu, że tak powiem, ja mam się w to bawić? Kurczę, no niech inwestuje, przecież to nie jest, że tak powiem, nasz problem, nie? Niech sobie zrobią tylko, że tak powiem, testy środowiskowe i nie budują, nie? Dalej, aha, zwalnia inflacja, okej. O, na pewno nie, armię trzeba mieć mocną. To jest tutaj, że tak powiem, dość duża prawda. Przynajmniej ci, co rządzą w bankach centralnych. Oni właśnie niszczą walutę wielu krajów. Dobra, kurde, to się ciężko czyta dla mnie. Merytokracja, okej. Teraz się udało z pierwszym razem. Stacja kosmiczna, tak. I furtki w zabezpieczeniach, tak. Okej, zrobimy to. Agenta działającego w stolicy. No tak, oczywiście, że tak. Wróg jest wrogiem. A, to chodzi o jakiegoś naszego sąsiada, widzę. No dobra, no to wróg jest wrogiem, no co, no szpieg jest u nas, to co? Z pieniędzmi, no to od razu myślę, o, ale PKB piękny wzrost, kurczę, elegancko, dobra. I bardzo dużo HDI. Co robimy? Jakieś oczywiście gospodarcze, żeby mieć jeszcze wyższy wzrost, jeszcze więcej pieniędzy. Wzrost finansowe, losowa reklama, aha, tam była supremacja, nacjonalizacja przemysłu, ale nie chcę tego nacjonalizować, ale chyba muszę, żeby dojść do supremacja. Aha, muszę zrobić usług. Dobra, to zrobimy sobie na początek to, kiedy tego jest koszt. 25, to nie jest dużo przy naszych, że tak powiem, 7000 zarobkach. No, widzę, że do merytokracji nie jest nawet aż tak daleko. Trzeba wybudować szkoły oficerskie. Trzymanie 40 widzę, to ja mam utrzymanie 25, a to utrzymanie 50. No to już jest takie, no dość drogo, że tak powiem. Czyli to jest jak najbardziej blisko, stacja kosmiczna, z tym będzie trochę gorzej. A jest aż tutaj, zobaczcie. Ale tego nie możemy zbudować, ponieważ to kosztuje 26 tysięcy, utrzymanie 200. Aha, to są tylko punkty, okej. Satelita. Tutaj widzę, że to są tylko technologie, to one jako tako nas nie kosztują utrzymania, ale też mnóstwo zasobów. Jakieś horrendalne ilości zasobów, zobaczcie, to kosztuje. I co jeszcze? Furtki w zabezpieczeniach, tak. To możemy zrobić w zasadzie od strzała.
Aha, to jest do security, że będziemy mieli backdoory, czyli to tłumaczenie jest dla Polski w ogóle niezrozumiałe. Bo na początku nie wiedziałem, o co chodzi. Dopiero tutaj, kiedy tutaj weszłem i zobaczyłem backdoory, to już nie ma nagle o co chodzi. <laughs> Nigdy jeszcze nie słyszałem, żeby ktokolwiek mówił o takim czymś właśnie furtki. Dobra, powiem wam, może sobie to zróbmy od razu, będzie prościej. Te furtki tak naprawdę, te backdoory to są tak naprawdę takie rzeczy, jeżeli mamy jakiś, nie wiem, serwer, na przykład jest on zaszyfrowany, to na przykład niektóre państwa mogą sobie rościć do tego, że na przykład chcą mieć do tego dostęp. Bez względu na to, czy jest zaszyfrowane, czy nie. I na przykład wówczas ta firma, która to oprogramowanie mogła wydać, może do tego się programu dostać bez znajomości hasła. To właśnie taki backdoor. Całkowicie legalny. Co tu mamy? Zły wybór. Dobra, trudno. Hiszpania, Portugalia, Andora, Francja, wszystkie kraje z okolicy, trudno. Niech się walą, mamy armię 166. Myślę, że nam nikt nie podskoczy. O nie, jednak dalej widzę, inflacja sobie szaleje. Tutaj widzę, chyba brakło miejsca, już tam coś było napisane. Niezadowolenie minus plus 15%. No, to bez sensu dla mnie. Dobra, zrobimy może to. Zrobimy dewaluację. Tak mam, widzę, mnóstwo pieniędzy. Więc co zrobimy? Tutaj zobaczyłem sobie fajny projekt. Bo musimy poczekać, się chyba co zrobi. No, pokażę, o co mi chodzi. Kapitalizm mianowicie. On sobie, o tutaj, zobaczcie, daje nam utrzymanie minus 1000, czyli tak naprawdę będziemy mieli 1000 za każdym razem więcej to jedną turę. To jest bardzo fajna rzecz. Dziwię się, że tego nie było wcześniej dodane do gry, że są takie właśnie ulepszenia do gry. No to co? Kapitalizm. Zobaczymy, czy to rzeczywiście nam da ten 1000 do przodu. Niezadowolenie plus 2%. Trudno. Przynajmniej będą mieli więcej pieniędzy niż teraz. A, to już tu jest, zobaczcie, aż 38 tysięcy punktów akcji. Tutaj widzę, że grając z Niemcami nie mamy kompletnie problemu, jeśli chodzi o finanse, pieniądze. Mamy za to problem z punktami akcji, bo one rosną nam, no, wolno, znaczy tak samo jak żeśmy mieli to w przypadku Polski, natomiast tam żeśmy mieli problem z pieniędzmi. Tutaj widzę, że nie jest nie aż tak źle pod tym względem, no ale to nas troszeczkę tutaj martwi. Zobaczymy sobie, czy są jakieś tutaj HDI, które nam, te doktryny, które nam troszeczkę to pomogą, to, że tak powiem, zwiększyć. Nie wiem, czy to błąd, czy nie, ale zobaczcie, nacjonalizacja przemysłu. Tutaj widzę, daje nam to duży właśnie boost. To jest fajne. Ale zobaczcie, to daje nam utrzymanie minus 20 tysięcy punktów tego, nie? Akcji, więc sobie to zróbmy. Ciekawy jestem, czy to jest błąd, czy nie.
Dobra, jako oczywiście Niemcy musimy tutaj wspomóc nasz kraj obecny, czyli zrobimy tak, akcje pozytywne, inwestycja, inwestujemy w Warszawie oczywiście, czy ogólnie w całej Polsce, pomoc humanitarna, co to możemy, aha, chyba nie możemy tego zrobić w tej chwili, bo nie jest na wojnie, więc nie możemy tego zrobić. Zrzeczenie się roszczeń, jakie roszczenia? Chociaż wiecie, oficjalnie Polska, właściwie Niemcy nigdy, powiem, nie wstrzymały wojny, że tak powiem, nie? O, panowania zagranicznej agresji. Dobra, zróbmy to, cokolwiek to znaczy. Aha, ale to, no, nie chcemy zmieniać absolutnie armii, niech mają dużą. Przekaz prowincji, no może nie aż tak bardzo, ale tak nieźle. Dobra, co tu mamy? HDI, mamy tego bardzo dużo, chyba nam starczy na wszystko, bo tam chyba maksymalnie widziałem chyba 65 czy 75 jest potrzebne do dalszych tam rzeczy. 10%. A nie będzie ten. No, sprawdziłem ten kapitalizm i widzę, że mam utrzymanie 1000 mniej niż miałem. Dziwne. To jest dziwne, że tak powiem, bo myślałem, że to działa odwrotnie, a to widzę, że działa w sposób niekorzystny, bo mam jeszcze mniej pieniędzy niż powinniśmy mieć. Tak to wygląda niestety. Ja zobaczmy sobie jeszcze raz. To było gdzieś tam system finansowy i to było tutaj. A tutaj na przykład 85. Dobra, obniżyłem jeszcze tutaj te podatki do 15%, bo mamy przychód i tak dość duży, większy niż nam jest potrzebny, większy mamy problem właśnie z punktami akcji. No, teraz mamy, wydaje się, dużo więcej tych punktów akcji przyrost. Rzeczywiście ta nacjonalizacja przemysłu była dobrym pomysłem. Oczywiście tylko pod tym względem, bo całą resztę to oczywiście nie. Tutaj zauważyłem, że jest to bardzo też kosztowne pod względem paliwa. Zobaczcie, to kosztuje 17 tysięcy paliwa. Nawet tyle nie mamy. Zobaczcie, mamy 13 tysięcy tylko. Musimy zrobić to i to, więc zobaczcie, łącznie 34. Więc musimy też w takim razie zainwestować w no, platformę wiertniczą, żeby sobie troszeczkę więcej ropy wydobyć. No nie, mogę sobie wydobyć ze szyb naftowy. Już tu mamy, zbudujemy sobie. Jeden, może jeszcze drugi w Hamburgu albo w Rostocku. Niech będzie w Rostocku może.
Olga Karczuk. O, dobrze wiedzieć, że jest teraz niemiecka. Ale jak rozumiem, to jest po prostu jeden scenariusz dla wszystkich. No co, nie będziemy się to wtrącać, jak zwykle zresztą. Zróbmy sobie tak, że wprowadzimy tutaj może właśnie jeszcze raz wybudujemy ten szyb naftowy. On jest chyba tutaj, nie, w przemyśle on jest. Bo nam daje potem paliwko. Tak widzę, Turcja kontra Gruzja jest, widzę, wojna. No, czy nas to interesuje jakoś tak bardzo. Co to jest Gruzja? Tbilisi. Co możemy co z nimi zrobić ciekawego na przykład? Możemy jakoś pomóc? Coś pozytywne. Tego nie możemy. Pomoc humanitarna też nie możemy, widzę, bo mamy za mało straty wojenne. No to na razie jeszcze nic nie robimy. Tak więc mamy politykę otwartych drzwi, więc trzeba to najszybciej się tylko da wycofać. Reszta może być w miarę okej, widzę. Nie będziemy się w to jakoś bardzo mieszać, ale żeby nie było polityka otwartych drzwi. Czemu niezadowolenie plus 2%? To chyba jakiś błąd jest. Powinno być minus 30%, kurczę, otwartych drzwi. Przecież ludzie w Niemczech już mówią otwarcie, że po prostu ta imigracja jest dużym problemem. Nie, to nie, to są już za bardzo takie, powiem, komunistyczne ideały, nie będziemy w to wchodzić. Czekamy sobie na uzbieranie większej ilości punktów i idziemy w fizyka, lot kosmiczny, jeszcze 60 tysięcy, jeszcze brakuje. Budujemy sobie 50 śmigłowców. Dosyć drogie, ale będziemy mieć dzięki temu dużo większą armię. Mamy 0 bombowców taktycznych, to też trzeba by tak troszeczkę wykupić, nie wiem, z 15, 20 gdzieś. Nie będzie na razie 15. Resztę tam mamy, widzę, jako tako. Mamy tyle pieniędzy, że najwyższa pora wykupić jakieś, kurcze, akcje, jakieś, widzę tutaj mamy stock market, kupmy sobie. Tak chyba, a, tutaj widzę mogę. Tak w miarę myślę, losowo. Tak nie mamy co z tym robić, więc kupujemy. No tutaj widzę, tego nie mogę, dobra. São Paulo, kupujemy. Tak kupimy wszystkie i tak. Dobra, zakupiłem wszystko, co się dało do tutaj z tych, do tych z dołu. I jeszcze może kupmy, a to jeszcze są do góry jeszcze. Dobra, to jeszcze kupmy może z Johannesburgu wszystko, co się dało wykupić. Gdzie to było Johannesburg? Tutaj, to sobie jeszcze kupmy całość. Tego nie ma dużo, zobaczcie, tylko tyle. No to jeszcze może jeszcze wyżej. Już robią ceny bardzo wysokie.
Tego może nie, bo jest bardzo, bardzo wysoka cena i raczej już do góry nie pójdzie, a tego jest jeszcze wyższa. Nie, mniejsza, mniejsza. No dobra. Myślę, że to na razie wystarczy. No, zobaczcie, tutaj przedtem przegapiłem, bo może w Polsce to mamy akurat stocznie i stocznie, a w Niemczech co mamy tutaj? Mamy chyba tylko jeden teren w tym miejscu. Może sobie tutaj postawmy coś z gospodarki. Z modrą, no nie wiem, słabo tutaj. Czy możemy tu postawić wydobycie naftowe? Nie możemy, bo nie mamy... Aha, bo to nie może stać, widzę, na wodzie. A tam możemy? Też nie możemy. Też nie... A nie. To wymaga elektrownie wodne. Platforma wiertnicza. O, to jest ciekawe. Teraz to właśnie... Nie, to powinniśmy... Nie mamy tego jeszcze, zobaczcie. W takim razie to musimy to sobie szybko wydobyć, też to paliwo kopalne. I wówczas będziemy mogli wtedy sobie tam budować tamtą platformę wiertniczą. Zobaczcie, tutaj Niemcy zrobili tak, że... Znaczy tu też ja idę teraz w to, ale że idą jednocześnie w ochronę środowiska, jednocześnie idą w zwiększanie eksploatacji środowiska. Także takie troszeczkę to jest dziwne. Ale w sumie nie jest to, nie mija się to aż tak daleko z prawdą. Trzeba tutaj też powiedzieć uczciwie, że Niemcy są chyba jedynym krajem teraz w Unii Europejskiej, które budują elektrownie węglowe. Przy takim nacisku na Polskę, że Polska jest taka zła pod tym względem, tylko że Polska żadnych nowych elektrowni węglowych nie buduje, a Niemcy tak. Chociaż to i tak nie jest praktycznie nic w porównaniu do tego, co robi aktualnie Chiny. Zobaczcie, mam tutaj ogromny wzrost. Mam w sumie bardzo dużo pieniędzy. Tak dużo nie wiem, co z tym robić, że muszę jeszcze obniżyć im podatki. Tak, myślę do tego poziomu gdzieś 5%, 5,5%, no to jest dobry poziom podatków. Dzięki temu mamy jeszcze szybszy rozwój gospodarczy, ale bardzo dobrze. Tak to właśnie powinno działać. I tak działa. Tutaj odnoszę takie lekkie wrażenie, że tutaj trochę komputer oszukuje. Zobaczcie, ile armia tutaj Polska ma teraz. W tej chwili może tak oddalę będzie lepiej widać. Zobaczcie, tu ma 45, tu ma 57, tu ma 15, 16, tu ma 6, 37, 16, 17, 17, łącznie ma, nie wiem, z 200. A no i tutaj jeszcze oczywiście ponad 50 jednostek wodnych. No, wreszcie możemy tutaj wybudować platformę wydobywczą. A jeśli chodzi o podatki, mamy w zasadzie na poziomie 2,40%, nawet jeszcze możemy obniżyć. O, 1,75%, więc praktycznie zerowe podatki. Gdyby takie były teraz w jakimkolwiek kraju na świecie, to tam by się nagle chyba cały świat chciał zjechać. A i tak mamy mimo wszystko, zobaczcie, mamy pół miliona tutaj w tej waluty w grze, jest to ogromne pieniądze są.
Także największy mamy problem dalej, jeśli chodzi o metale. Mamy oczywiście ogromny przyrost ich, ale potrzebujemy ich bardzo, bardzo dużo, żeby realizować nasze projekty technologiczne. Chyba coś się tutaj zepsuło odnośnie minerałów. Bo zobaczcie, kiedy sobie chcę wprowadzić tutaj nową technologię, na przykład lot kosmiczny, on kosztuje jakieś horrendalne ilości, zobaczcie, złota w ogóle ponad milion, tak samo punktów akcji, tak samo żelaza jakieś chore ilości. Coś tutaj chyba musiało się w tej grze zepsuć, zauważyłem. Być może ten mod był przygotowany do jakiejś poprzedniej wersji gry. Ten nowy po prostu, ta nowsza wersja gry trochę go zepsuła. Więc raczej to będzie niemożliwe do wygrania w ten sposób. Musimy coś innego sobie, jakiś cel własny wymyśleć. W sumie nie wiem jaki, bo jesteśmy już na tyle rozwinięci, że tak naprawdę możemy robić co tylko chcemy. Zobaczcie, musiałem obniżyć tutaj podatki na praktycznie na suwak na maksa w lewo, bo gdybym dał jakiś normalny poziom, to mamy jakiś taki przychód chory. Te podatki <laughs> rzędu wzrastają, zobaczcie, kurczę, <laughs> rzędu pół miliona na turę. Tak widzę, kraje z jakiegoś dziwnego też powodu odchodzą, chociaż mamy ze wszystkimi tam maksymalne wręcz stosunki. Dobra, te podatki sobie musimy obniżyć, mamy trochę zbyt dużo pieniędzy. Więc zmniejszamy podatki na mniejszy poziom i tak mamy jeszcze na plus. Wygląda na to, że musimy sobie tą serię zakończyć. Zobaczcie, mamy tutaj 2 miliony tych złotych w walucie w tej grze. Że praktycznie no, jak chcemy coś wprowadzić, coś nowego, jest to szalenie, szalenie kosztowne pod względem na przykład surowcowym, na przykład tutaj zobaczcie, ile to kosztuje. 90, nie, 940 tysięcy punktów akcji, to są jakieś chore ilości, ale jeszcze gorzej to właśnie tutaj właśnie w tych takich rzeczach, na przykład zobaczcie tutaj ile potrzeba na przykład 185 tysięcy tych właśnie metali ziem rzadkich, które mamy przyrost no, plus 15 na jedną turę, więc no, mało. Wydaje mi się, że tutaj jakiś błąd był taki, że w tej wersji przynajmniej, że ten mod został przygotowany do poprzedniej wersji gry, potem gra zmieniła jakieś tam parametry, jakieś tam zmienne i one po prostu podczas gry już no, po prostu zwariowały, więc na dzień dzisiejszy no, praktycznie to jest już nie, w zasadzie żaden z tych scenariuszy jest nie do ugrania. Ewentualnie można by się pokusić tutaj, no tak, no można by zmienić sobie na system, na totalitaryzm, można by to zrobić. Możemy rozwiązać Boga, ale to wtedy my tylko otrzymamy 2000, co 2000 no, nas absolutnie nie satysfakcjonuje. Potem możemy zrobić sobie integrację społeczną. Nie wiem jak to zrobić. Zresztą przychód 500 też absolutnie nie jest dla mnie w jakikolwiek sposób duży czy mały. Tego absolutnie nie jesteśmy w stanie zrobić. Także prawdopodobnie gra się znowu zepsuła, także sobie zakończymy już ten odcinek. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.